Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything.
Na tym poziomie to najważniejsza jest taka chęć, życie i energia tych dzieci. Na pewno technika, to jak widzieliśmy na tych wyścigach, to kulała wielokrotnie u wielu, aczkolwiek zwyciężczyni jedna z dwóch troszkę już tej techniki łyknęła i przez to, mimo że była najmniejsza, to dobrze wypadła, nie?
Ja się w ogóle nie przygotowywałam, bo pani mi po prostu wczoraj powiedziała, że mam przyjść na zawody dzisiaj i no po prostu przyszłam.
U mnie też tak było.
Przygotowania były bardzo krótkie, dynamiczne. Łapanka była również na korytarzu, żeby był pełen skład, no ale wynik się broni.
Dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem są ten mój wynik, bo ja myślałam, że będę w ostatniej, nie wiem, pod koniec tego rankingu, a się okazało, że ex aequo pierwsze miejsce. Jestem bardzo zadowolona z tego.
Było trudne, ale pod koniec tylko. Na początku było jeszcze na luzie jechałam.
Miałaś przewidzianą jakąś taktykę na ten bieg?
Ja nie miałam. Właśnie sądziłam, że raczej nie zaliczę się do tej trójki najlepszych.
No jestem bardzo właśnie zaskoczony tym, co osiągnąłem. Jakoś nie myślałem, że zajmę w ogóle jakieś miejsce na podium, ale jak widać, jakieś geny mam <laughs> widocznie.
Dla mnie to była zabawa, bo pierwszy raz w ogóle miałem styczność z ergometrem. Nigdy wcześniej nie używałem tego, więc podchodziłem do tego jak do zabawy.
Tutaj czasami mamy WF piętro wyżej i te maszyny widzą. Dziewczyny zawsze ze strachem, z lękiem. Chłopakom dużo do rywalizacji nie potrzeba, czy w tym, czy w tamtym, nie ma znaczenia, byle między sobą rywalizować. Także nie specjalnie nie mogę powiedzieć, że się boją. Zawodnicy moi stwierdzili, że no nienawidzą tej maszyny, ale dzieciom się póki co to podoba.
Uważam, że dałem siebie maksimum. Mam nadzieję, że we wtorek dam siebie więcej. Może jeszcze poćwiczę jakoś, nie tutaj na siłowni mamy dostęp, spróbujemy.